Dzień dobry, witam was na kolejnym na tym kanale. Dzisiaj będziemy sobie grali Five Nights at Freddy's Sister Location. Ja, kurczaczki pieczone, są kapeczkę zmęczony. A FNAF nie oszczędza. Nie bierze jeńców, morduje. Z zimną krwią. No i ja się kapkę tego boję. Nie wiem, czy dzisiaj to przejdę. Chciałbym, nie wiem. Tak mówiłem, że podejrzewam, ale no w takim wypadku musimy to przejść dzisiaj. Jest to wciąż możliwe, ale szczęścia mi potrzebuję. Znaczy, szczęścia. Skilla. Szczęścia, że znajdę skilla. O tak o. W ten sposób. Szczęścia, że się nie spanikuję za bardzo w niestosownym momencie i przeżyję i że za każdym razem trafię w tego śmiecia Boneta. Siema pan Paweł, witam, co tam, jak tam. Ja zaraz zaczynam. Na co czekam? Nie wiem. Aż kliknę ready. Bo na razie jakoś tak. No dobra. Się będę cackał. Ready, ready. Be ready for ready. Witam, dobry wieczór.
I'm going to find a way inside. I'm going to find a way inside.
I'm going to find a way inside. I'm going to find a way inside. I'm going to find a way inside. I'm going to find a way inside. I'm going to find a way inside. I'm going to find a way inside. I'm going to find a way inside.
I'm going to find a way inside.
Wow! Udało się za pierwszym razem dzisiaj! 10-20! Mamy to! Wow! Za pierwszym razem! Wow! Zaraz pewnie rodzice wbiją.
Did it.
We did it, Michael!
Found it. It was right where you said it would be.
<sighs> Zaraz rodzice wbiją, zacznę drzeć mordę, co ja odpierdzielam.
Recognize me at first, but then they thought I was you.
Za pierwszym razem! Teraz jeszcze, dzisiaj jeszcze będę darł kurwę.
I put it back together, just like you asked me to.
Wygrałem 10-20. Nie wiem, to 8-9 godzin, coś takiego.
She's free now. But something is wrong with me.
Jeszcze teraz jest FNAF.
I should be dead, but I'm not.
Aż mi odbyt zaczął boleć.
I've been living in shadows.
No cap.
There is only one thing left for me to do now.
Zajebiście. Ale szczerze?
I'm going to come find you.
Nie, nie wiem. Boli mnie odbyt. W sensie nie, że...
I'm going to come find you.
He going to come. W sensie... Siema Springtrap. W sensie nie, że tak, że po prostu mam ból dupy o coś, tylko... Po prostu! Nie wiem dlaczego. Ale tak jest, 4 gwiazdki! 4 gwiazdki! Prawdziwe szczęście. Aczkolwiek szczerze, teraz aż nie czuję tego aż tak, gdybym na przykład jeszcze dzisiaj spędził godzinę, bo wtedy bym się podniszczył psychicznie. Teraz czuję się zjarany, ale nie czuję tego jak po przejściu, nie wiem, FNAFa 2, 3, 4. Bo to nie było za pierwszym razem, tylko na przykład za ostatnim. Byłem zniszczony psychicznie i wygrana lepiej smakowała.
Teraz to nie jest to samo, ale jestem szczęśliwy. Za pierwszym razem. 10 minut live'a. 10 minut. <laughs> Aż się napiję. Zajebiście. Nie mam żadnego wujka z koziobródką. Problem w tym. O, baben, ale to jest fajne uczucie przejść FNAFa Golden Freddy. Czyli tak. Ja. Teraz znajdę jeszcze sobie tego easter egga jakiegoś. Nie, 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 nie koniec na dziś. W nocy piątej jest easter egg. Wiem, jak go odblokować. Odblokuję to i zobaczymy, co on zrobi. Nie wiem, co on daje. I zobaczymy, co on da. I to będzie koniec. I zaraz jestem dwoinfukiem. What the fucking shit! Niespodziewane. I potem po prostu lecę i będę...
Dezy. 4 zł.
Dziękuję, Dezy!
Gratulacje C.
Dezy, dziękuję za 4 złote, za donetika. Dziękuję za gratulacje. W każdym razie potem będę to montował i wrzucę po prostu jako odcinek z przejścia, zdarcia mordy. W sumie ogólnie całe podejście wrzucę. I ja po prostu dam jako główny film na kanale, ale długo nie pobędzie, bo później będzie ta zapowiedź Twitcha i tak dalej. Nie. Dobra, nie będę w to zanikał. Jestem podjarany. Cieszę się tym. Będzie na ten, ale konto PSC nie działa, no bo nie można przez PSC wysyłać. Już trudno. Już tu wjebałem, prawda? 133. I bardzo ci za to dziękuję. Dave'a nie pamiętam. Skasuj się do kogo to? Astral. Kochanieńki.
Watching.
Dobra, noc piąta. Noc piąta, bo teraz chcę tylko tego easter egga odkryć.
Welcome back to your last day on the job.
Welcome fuck you, motherfucker.
That is the last day of your first week. Some of the most valued qualities that we like to see in new employees are determination, fearlessness, and a genuine disregard for instinctive self-preservation.
Odejdź z YouTube'ów. Odejdź z YouTube'ów? To będę. Będę. Tylko będzie jeszcze jeden live na YouTube.
You've earned your 1-week bonus, which will be given to you in the form of a delightful gift basket, the cost of which will be taken out of your next paycheck.
Ostatni live na YouTubie będzie z Animatedem, kończący serię z The Escapist 2.
We have gift baskets containing fruit, nuts, flowers, and of course the ever-popular cash basket. Using the keypad below, it seems you had some trouble with the keypad.
Więc zaraz będzie.
I see what you were trying to type, and I will autocorrect it for you.
Będzie. Nie wiem, kiedy będzie ten live, na początku ma być ten w tą niedzielę, ale i ostatecznie i mój, i mi ta data nie odpowiada.
Thank you for selecting Exotic Butters.
Więc teraz mam teoretycznie cały tydzień wolny, więc jakikolwiek mu dzień tygodnia będzie odpowiadał.
Please be aware that there are still two technicians on site today.
Więc gdzieś w następnym tygodniu będzie ta gra.
Try to avoid interfering with their work if possible. Also, feel free to ask them why they are still there and encourage them to go home.
Proszę. HP, to nie byle co, to live z Animatedem, nie wyzywaj mi Animateda. Ci podkabluję. Tak? Tak. Dzięki, pozdro. Po live gramy w Fortnite. Po live'ie będę montował. Bez kitu, bo jutro jest 13 stycznia, jest pewien dzień, pewne święto, kto wie, to wie. Akurat ja powiedzmy, że będę w miarę świętował, aczkolwiek nie na pies jaką skalę. 5-0-0 na dwie osoby, więc. Dobra, spierdala, ja przyszłem FNAFa, ty mi jeszcze coś miałczysz pod uchem. Miau, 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 miau.
Motion trigger, entryway vent.
Nie, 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 nieważne co. Hopet, <laughs> teraz to mnie tak mego w tym momencie tak wywaliło, że uhuhu. FNAF 10-20 Golden Freddy ukończyłem.
Let's check on Ballora and make sure she's on her stage.
Wiesz, co to znaczy?
Great. Now let's check on Funtime Foxy.
Absolutnie nic, moje szczęście. Tu się dwóch gości powiesiło.
Great. It looks like everything is as it should be in Funtime Auditorium.
Życzę wam wszystkim, żebyście wy takie skończyli. Mam dobry humor, więc wam będę życzył, żebyście takie skończyli jak ta dwójka frajerów tutaj.
Your task today will involve more maintenance work. Circus Baby had a rough day and is in need of repair.
Who asked?
You will be required to reach the parts and service room by once again sneaking through Funtime Auditorium.
Joe Mama. Kill your fucking self. Nikt nie musiał pytać, to jest mój kanał na YouTubie, więc nikt nie musiał.
As always, please proceed with caution.
Ja jestem, co ty pierdolisz? Jakie who ask? To jest mój kanał na YouTubie.
Funtime Auditorium maintenance room open.
Gadam co chcę, dlatego robię content. Tutaj lecę z full screen, tam tu nie ma chyba żadnego Foxiego, tak mi się wydaje. Siłę będzie potrzebna Rączkowska. Kuźwa! 10-20, ty wiesz, co to znaczy? Wiesz, co to znaczy? Nie wiesz, co to znaczy. Nie przechodziłeś żadnego FNAFa. Nie wiesz, co to znaczy. To jest szczęście w najczystszej postaci. Dobra, czekaj, bo teraz to dziwko będę się uporał.
Motion trigger, parts and service.
Great job reaching parts and service.
Czekaj, bo ja teraz... Jak wyleciało?
Circus Baby has been deactivated for an unknown reason. It's your job to make sure she is structurally stable and secured to the conveyor.
Nie pamiętam, co tu miałem klikać.
Our technicians will take it from there.
Mhm. No nie pamiętam. A rzucałem będę, ale w odległej przyszłości.
Can you hear me? I'm pretending. Remember how I said I could pretend?
W sensie 10, nie, 50-20 będę myślał robić gdzieś na wakacjach.
The cameras are watching. I must be careful what I'm doing.
No chyba że zmienię zdanie. Bo jest to też możliwe, chyba zmienię zdanie, nie wiem.
Something bad happened yesterday.
Ale kolejny gdzieś za miesiąc będę grał w FFPS-a.
Something bad always happens. I don't want it to happen again. There There is something bad inside of me.
Dobra, skończ pierdzielić, bo ja...
I'm broken.
Tu jest jakiś guzik do kliknięcia. A.
Be fixed.
Jest! Dobra, szukałem.
There is a passcode that you must enter before you can retrieve me.
Dobra, będę kod pisał. Będę pisał kod.
Enter the code carefully. 3, 9, 9, 7, 7, 5, 8, 9, 2, 8. Good. A hatch have opened.
Ale dużo pisania! Mamma mia.
Take the card that you find. Now you must turn back.
Ale dużo pisania! Czekaj, bo teraz jak skończę mówić, to od razu prawy górny róg i sprint. Czyli 9083, taki jest kod.
You must follow my instructions in Funtime Auditorium.
Ach,
Ballora is going to follow you. She will try to catch you.
Nadzieję, że następny FNAF już nie wyjdzie. Znaczy, to nie jest najnowszy FNAF, ty wiesz o tym.
I will help you avoid her.
Jest 5 kolejnych FNAFów.
She will not follow you inside the scooping room.
Ale większość grałem. Zostały tylko dwa, które jeszcze nie grałem.
She is a toy.
I dwa darmowe!
Go back now.
Więc GG.
Go forward.
Dobra, chyba tak muszę biec.
Access granted.
O, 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 o. Dobra. 1, 9, 8.
It seems that you have accidentally wandered into a restricted area. Due to the sensitive nature of the materials that you may be exposed to here, you will not be allowed to leave until the cleanup crew arrives at 6 a.m.
O! I to jest FNAFa czwórki.
So hang tight. Rest assured that you will be promptly rescued, fired, then sent home.
Dobra, i to wszystko, tak? Ok, ok.
Thank you for being an employee. We hope that your experience has not been as regrettable as ours.
A to nie mogę wsadem kontrolować. Aha, ja mam to wszystko, to jest ciekawostka. No fajnie. Ale mam to w dupie. Dam się zabić, bo nie chce mi się tu siedzieć. Okej, fajna ciekawostka, chciałem ją odkryć, odkryłem. Czyli
Why didn't you trust me?
FNAF 4 Sister Location FFPS i niech mnie zabije. I Pizzaplex są połączone. Wow. Znaczy to w sumie wiedziałem. Znaczy nie kojarzę jakby, tylko raz się natknąłem o tym, że jest FNAF 4 połączona z tym tu, ale to nie widziałem, żeby ktoś typowo to wytłumaczał.
Didn't you trust me? Didn't you believe me?
Nie widziałem, żeby mi ktoś to wytłumaczał gdziekolwiek.
Tak? No. No i go zwabiłem.
Sometimes I don't understand why people do the things that they do.
Voice. Znaczy gadać mogę, ale grać nie będę, od razu mówię.
I thought
Dobra, przejdę se, bo koniec serii? No tak, przejdę sobie jeszcze to tak for fun. No i koniec. No przejdę albo nie przejdę, w dupie to mam. Nie przejdę, to nie przejdę.
I thought I did everything right.
Zastanawiam się, jak to przejdziesz. Znaczy to jest proste, no ja już to przeszłem, nie? Ale śmiesznie było, gdybym też za pierwszym razem przeszedł.
We don't want to hurt anyone, but we need you.
Pa, para, pa, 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 para, pa. Ta, pa, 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 pa.
We need you so that we can leave. We need you so that we can.
Ale grałeś na takiej wylewce, w sensie, że w to? Nie wiem, czy mi szło aż tak źle. Znaczy, jakoś mi szło. W sensie, bo to jest w zasadzie, że nie znam mechaniki tego, nie uczyłem się mechaniki, nie wiedziałem, jak on działa. No ale teraz nie będę grał wcale inaczej, nie? Gram w ten sam sposób. Teraz czekam, aż sobie pójdzie.
We need you so that we can look like you.
No i se poszedł. No i tak to działa, bo nie wiedziałem, jak chłop działa, no to jak mogłem dobrze i grać. No on jest turbo prosty. Znaczy to też RNG, ale to jest
If they find us like this, we won't be able to try again.
kwestia pięciu podejść. You suck. Animated! 10 minut temu ukończyłem Golden Freddy 10.20. Możesz sobie przewinąć i posłuchać, jak darłem mordę. Taka ciekawostka. Ukończyłem 10.20 Golden Freddy 10 minut temu, chłopie! Czyli to oficjalnie potwierdza, że twój live z tobą będzie ostatni na tym kanale. No bo ukończyłem Sister Location, a to gram teraz tylko...
If they find us like this,
To gram tylko i wyłącznie dlatego, bo chciałem sobie tą ciekawostkę zobaczyć na własne oczy. A jak przegram, to mam to w dupie, nie gram znowu, bo już raz to przeszłem.
you must help us. You must let us inside the room.
Znaczy, nie chcę się zabijać, więc spróbuję. Karol ponoć robi gay party. No chłopie, z takiej okazji, jaką jest przejście 10.20, to wręcz trzeba.
Let us in.
Ej, bo jeszcze nie ma trzeciej. O, no, dobra, nieważne. Nie no, dobrze mi idzie. Znaczy tutaj nie ma co iść. Ale jak, kuźwa! Ale to jest przeskok z tego 10-20 na to. Ja tutaj siedzę i absolutnie nic nie robię. Ja pamiętam, to kiedyś było takie trudne, w sensie wciąż nic nie robiłem, ale bo było ciężkie jakoś.
Isn't this why you to be with her again?
Baterii mi zawsze brakowało. No bo ten śmieć czasami nie lubił sobie długo posiedzieć przed biurem. W sumie wciąż mi to grozi. No tu nie ma jakiegoś turbo, to nie jest jakieś napięte. Dobra, ale tak no cap. FNAF SL.
Animated.
Ło!
1 złoty. Uuu hejcia uwu, co tam czat, hej, thebigrol nie jest taki big, kiedy Big Jendo mu wbije na twarz. 3.
No bo, no prawda.
Understand.
No możesz wypierdalać, kurwa, z tej wentylacji, śmieciu? To nie jest zabawne! Dobra, to przegram, nie? On tu za długo, za długo zabawiał. W dupie to mam, przepraszam, 10-20 i to kiedyś też.
You won't die, and it will only hurt
A, to jest takie... No ale... Nie, 10-20 przyjemnie mi się grało mimo wszystko, bo... Nie tu. A nie wiem gdzie. Znaczy... Nie wiem. <clears throat> W Golden Freddy Sister Location przyjemnie mi się grało. Ze względu takiego, iż gdyż to jest przyjemna, w sensie, bo to jest na zasadzie, że to nie ma praktycznie żadnego RNG. To jest tylko i wyłącznie kwestia spocenia i po prostu im dłużej będę grał, tym lepiej mi szło. Ja to widziałem, że idzie mi coraz lepiej. No i to było po prostu przyjemne, że widziałem swój progres. Widziałem swój progres i po prostu czułem, że prędzej czy później to przejdę. Ja tutaj widziałem szansę swoją. Ja tutaj to widziałem. Na własne oczy, że mogę przejść. I to było przyjemne, że po prostu im dłużej w las, tym bliżej gówno w las. Tym prędzej gówno w las. Nie, im głębiej w las, tym lepiej mi szło, im tym dalej zachodziłem, jeśli chodzi o godziny. No tutaj raczej daleko nie zajdę. Takie wrażenie. No, nie ugram tego. Powinno być już pełno. A, bo... Jak tu zaraz zaatakuję.
Nie miał zaatakować! I chodziło mi, że będzie przed oknem i że zamknę drzwi. O Boże! Ej, przestraszyłem się. Oj, oj, oj. Ej, nie spodziewałem się tego. Dobra, w dupie z tym. Zobaczyłem easter egga. Tyle mi wystarczyło do szczęścia. Nie. Ja tam nie wracam. Włączam jeszcze raz, żeby ten na lobby być. I dam się pożegnać jak człowiek. Zaraz koniec, tylko jeszcze się oficjalnie pożegnam. Przecież powoli się już cały czas żegnałem odkąd... 4 gwiazdki, to jest takie piękne. Czy mam coś w ekstrasach? Chyba patrzyłem. Czy mam coś nowego?
Exotic Butters.
Exotic Butters. Mamy! Wcześniej było tylko to, ale teraz jeszcze mamy te. Elevator, Control Module, Circus Control, Breaker Room, Parts and Service. To widzieliśmy, to widzieliśmy, to widzieliśmy, to widzieliśmy. A teraz, a dobra, nie ma żadnych nowych.
Exotic Butters.
Exotic Butters. Ope, jakie sak. Golden Freddy przeszłem. Kuźwa Maciek, jestem szczęśliwy. Dobra, ale będę kończył. <clears throat> I będę montował film z typowym samym przejściem tej nocy. Tak. A ja dziękuję wszystkim za oglądanie, trzymajcie się, do następnego i cześć, cześć!